Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie i witam was na imprezie thunderowej. Trzecie urodziny! Zdrowie!
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego. Trzecie urodzinki, lata osiemdziesiąte, wszyscy jesteśmy przebrani na imprezie. Pokażemy wam naszą całą przestrzeń, pokażemy wam nasz, naszych kamperowców, którzy, którzy też są przebrani i biorą udział w filmie Kto ostatni wyjdzie z kampera wygrywa. To jest inny film, koniecznie oglądajcie na kanale. Codziennie o siedemnastej są filmy. Wbijajmy do kampera, zobaczyć co u nich. Oh yeah. Kochani, zobaczcie sobie, jak cała No i nasza główna przestrzeń, co najlepsze, największy smaczek imprezowy będzie później, bo zrobimy w piwnicy klub, ale to dopiero później.
Zapraszamy, zapraszamy.
W tym odcinku również będziemy grali w beer ponga o pięćset złotych. Zobaczymy, która drużyna wygra. Ale pierw spytajmy gości, kto ich zdaniem pierwszy zaliczy zgona.
Kto się pierwszy skończy?
Ja.
E, dzisiaj pierwszy się skończy, e, skończą się ja i Fifi, bo kur... malowaliśmy to wszystko.
Szumi. Pod bramą.
Zdecydowanie Szuszek.
Remek. Mamy thunderowego boksera, którego ekipa wytargała na imprezę, w którym będziemy liczyli w przyszłości naszą siłę i siłę innych youtuberów, którzy nas odwiedzą. Ale muszę pokazać, co się odwaliło na imprezie, serio. Napier... się na co dzień?
Nie.
To może zacznij.
Jedno ci powiem, jedno ci powiem, wiele osób kończy na... na
Nie, uwierz, uwierz mi, uwierz mi, że nie ja.
Just say. O, no o tym mówiłem! O tym gadałem właśnie! Wykrakałem, ja pierdolę!
Jak myślisz, kto dzisiaj pierwszy skończy?
Szumi, zawsze to jest Szumi.
Okej.
Ja obstawiam Glenca.
Glencu.
Tak,
może być, może być.
Albo Szumi, albo Remek.
Pierwsza skończy się wódka.
Siema.
Witam. Tak właśnie wyglądali ludzie na Dominikanie w latach osiemdziesiątych.
Kłamie! Kłamie! Tutaj nasi uczestnicy pośpieszyli się z bokserem, bo ma to być konkurencja w filmie. A ci się już rozgrzali i zaczęli sobie go bić, dlatego im zakazałem. Już, już, już!
Do
Już, już! Ty sobie flacha strzeliłeś? Nie. To jeszcze ty tylko.
Strzelił!
Strzelił?
Strzelił!
Jaki kłamca!
Kosteczkę, kosteczkę, kosteczkę. Ja nie mam nic. A nic nie powie, nic nie powie, nic nie powie.
Lata osiemdziesiąte?
Chłopie, wstałeś już, stary? Gotowy na trening?
Nie ma.
Urodziny Thundera!
Trzecie, trzecie, trzecie urodziny. Bardzo dobrze was widzieć. Napijcie się, zjedzcie, bawimy się.
Pierwszy zalecie zgona.
Wydaje mi się, że dla memów e, Remigiusz wie... Wiktoria.
Kochani, tak całkiem na serio, cieszę się, że tu jesteście wszyscy. To są trzecie urodziny Thundera, nowa siedziba, kilka nowych twarzy, dużo fajnej energii i naprawdę cieszę się, że tu wszyscy jesteśmy. Trzy lata za nami i wiele lat przed nami, kochani. Zdrowie! Trzecie urodziny, zdrowie!
Bo to jest moje biurko. Co? Moje biurko mi zabrali.
A to podpisane jest czy co, kurwa?
Może być?
Podpiszmy się wszyscy na tym biurku, kurwa.
Dobra, ale to jest moje, to jest moje.
Karteczka dzisiaj z zaprojektowania specjalnie dla Remigiusza. Happy Birthday Thunder, trzeci urodziny Thundera. Projektowana w Canvie, kupę godzin, kupę pracy, pracy kreatywnej z naszymi grafikami.
Półtorej minuty!
Przestań! Nie mów, ile wytrzymujesz, Remek! Słyszeliśmy, że wygraliśmy niepisany konkurs najlepszego prezentu na trzecich urodzinach Thundera. Nagrodą ma być ponoć noc w tym domu. Nie?
Nagrodą jest na własność ten dom. E, pan właściciel, którego serdecznie kocham, e, z pewnością się zgodzi.
Jest, dobra.
D J, czemu uciekasz? Czemu uciekasz?
Nie uciekam, przenosimy się na dół na imprezę.
Zanim przeniesiemy imprezę na dół, zanim będzie beer pong i zanim to wszystko, to zobaczmy przestrzeń z kilkoma dla nas ważnych osobami. Patrz to, stary. Parter to jest przestrzeń YouTube'owa, a na górze jest cała firma taka postprodukcyjna i realizacyjna. Pionowo, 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 pionowo.
Dobry kapar ze mnie jest.
Kto twoim zdaniem pierwszy padnie na imprezie?
Dobrze.
Właśnie.
Dobrze. Nie wchodzisz, gościu.
Jeszcze troszkę śmierdzi żółtą ścianą, ale tak to wygląda, nie?
Czy stąd widać staw?
Tak.
Jo!
Halo, kamper! Jesteście tutaj? To jest przykład tutaj pierwszego postproducenta.
Nie mówiłeś, że zatrudniłeś Wiz Khalifę?
Jacob, y, Paul, Wiz Khalifo, postproducent.
Muchas gracias, señorita para afición.
Znajdujemy się w postprodukcji. W tym miejscu będą montowane filmy, kochani. I tak ten dom właśnie wygląda, kochani. Pozostała ostatnia przestrzeń, której jeszcze nie widzieliście, gdzie przenosimy imprezę i tam się widzimy. Panie i panowie! Schodzimy na dół! Zapraszam za mną! Na dół!
Ja pierdolę!
Ale zajebista poluba!
Jak tu jest ładnie! Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy w piwnicy, moi drodzy! To jest ten moment, w którym Remek wam powiedział wcześniej, żebyście czekali na niego. To jest nasza piwnica.
Nie dobrze!
Muzyka jest za długo.
Przepraszam.
Już nie powinna lecieć.
Hmm. Okej. Fajnie słuchajcie. Co tam u was, mordo?
How much is your
Oh my god! How much is your outfit?
Uh, my outfit is uh, zero złotych.
Zero zlotys.
This is Jackass and my name is Domon.
You are the witch!
Halo!
Czekaj, jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Halo! Dzięki. Akcja jest taka. Ni ch... nie wiem, ile osób się zmieści w kamperze. Na trzy, dwa, jeden jest wejść do kampera.
Let's go!
Let's go!
Run, run, run!
Ile jest?
Marek! Twoja żona jest tu w łóżku z kimś.
Uuu.
Raz, dwa, trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć osób! Dwadzieścia pięć osób! Ej, a przepraszam, liczyłeś to, co jest w bagażniku? O kurwa! W bagażniku jest Felcia!
Wow! Wow, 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 wow!
Okej, gramy w zapowiedzianego już wcześniej beer ponga o pięć stów.
Jest!
Dawaj. Oh, let's go!
Zobacz, mi piją!
Drink, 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 drink.
Po, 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 po. Stop, stop, stop! Zdrowie.
Presja.
Ajajajajaj!
Nie. Aj, aj, aj.
Aj, aj, aj.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Nie!